Wyprzedzi kłusem. No to John Deere, a jaki wstyd dla was. No to, no i co teraz, no? Poszły! Ale pani na mecie ma być. Tam, no to proszę żuławie. Często po trzy kółka nie zdążysz, ale nie, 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 nie. Jak ten burmistrz wytrzymuje? To dopiero pierwszy tydzień. Coś się tam zacięło jednemu koniowi. Czołówka poszła. Proszę ostrożnie, na piachu wyhamujecie, żeby nie było. Proszę tego konia odsunąć, żeby on zjeżdża. Ostrożnie. Ostrożnie, jedynka do przodu. Prowadzi jedynka, dwójka, piątka i trójka. Proszę stać tutaj, proszę stać na zakręcie. Dobrze, dzięki. Proszę, jaki bój, pierwsze okrążenie. Prowadzi jedynka. Wyrównana stawka, na zewnętrznej przechodzi. Jeszcze takiej stawki nie było. Nie chcę komentować. Cztery konie, ale mały tor, nic się nie dzieje. Czterech żużlowców też startuje. Jeden koń wysiadł. Wypadł, dobrze. Proszę ostrożnie, proszę ostrożnie. Proszę po prawej stronie, jak atakuje, atakuje Warmia. Aż cargo pociąg staje. Proszę zobaczyć, prowadzi jedynka, siodło poszło do tyłu, dwójka, piątka i trójka. To jest dziewczyna. Tak, ale siodło jej spadło, prosimy karetkę.